No, i jesteś właśnie, moim zdaniem, przykładem człowieka, który dał się po prostu wpuścić maliny, bo uważasz, że ładujesz się za darmo. To tą instalację fotowoltaiczną to ci ktoś sprezentował? Nie wiem, nie będziesz musiał jej zutylizować? Nie zamortyzujesz potem sobie kosztów takiej instalacji? Tu mogłaby być tak samo połać. Ale nie, bo człowieku, taka instalacja hajcuje się tak samo szybko jak taki samochód elektryczny. I ciężko jest to ugasić. Bo co, takim elektrykiem będziesz mógł po buspasie jeździć, nie? Wydałeś ze 300 co najmniej tysięcy albo, nie wiem, 500 po to, żeby mieć elektryka i za parkometr nie płacić w mieście? Ile ty tam tego samochodu nastawiasz? Kiedy ci się to zwróci? Daliście się wciągnąć w propagandę ekoterrorystyczną, bo to inaczej nie można nazwać. Kto potem zutylizuje takiego elektryka? Co będzie, jak taki elektryk się zapali? Co na przykład z wymianą ogniw? Nie mówię silniki, silniki to są tanie, relatywnie. Ale takie baterie. Co się potem z takim samochodem stanie? On się nadaje do czegoś? Albo uderzysz i G-sensor wykaże, że ogniwa są uszkodzone i nikt nie będzie chciał tego blacharsko naprawić, a będziesz miał do wymiany tylko błotnik, drzwi i nadkole. I co wtedy? Wy myślicie, że wszystko jest za darmo, tak? To nie jest za darmo. Daliście się wciągnąć w propagandę ekologiczną.